Cześć wszystkim, miałam właśnie nagrywać haul z odzieży używanej po długiej nieobecności. Jest dzisiaj na polu ogromny upał i nie jest <laughs> łatwo się zmusić do czegoś, jak nie jestem w pracy i mam po prostu wolne, a tu jeszcze dużo sprzątania przede mną i tak dalej. No i miałam nagrywać aparatem, ale akurat bateria mi się wyczerpała, więc nagrywam telefonem, pewnie trochę w gorszej jakości to będzie, no ale zobaczymy, może się uda i może to wrzucę na kanał, bo dawno czegoś nie nagrywałam. Dobra, to zaczynam. Tak jak zwykle rzeczy są po 2 i 5 zł, bo akurat w takie dni chodzę, gdzie jest bardzo duża przecena. No i tak, pierwsze to będzie taka poszewka welurowa z takim wzorem. Welurowa albo aksamitna. Jest ona w nietypowym kształcie i kosztowała tylko 5 zł. Pierwotnie, nie wiem co to za firma, jest tutaj takie logo. Natomiast widać, że jakość wykonania jest świetna. Na pewno nie coś takiego jak w Pepco, bo wiem, że w Pepco po 10 zł są poszewki. Mam nawet takie z Pepco, takie włochate za 10, ale to zupełnie inna jakość, jest nie taki gruby materiał. No i ta była poszewka za 8 zł, więc myślę, że fajnie, zawsze trochę taniej, a poza tym przyda mi się na pewno. Kolejna rzecz to taki pled a la koc, ale ewentualnie szal w odcieniu miętowym <clears throat> z Cubusa. Przepraszam, ale mogę mówić troszeczkę z chrypką, bo od wczoraj boli mnie gardło. Kosztował on 14 pierwotnie, ja zapłaciłam za niego też 5 zł. A jest nowiutki. Zaraz znajdę metkę. On w ogóle jest taki duży. Także spokojnie albo można się nim owinąć w zimę jako taki pled a la szal, albo po prostu wykorzystywać go jako koc albo narzutę na łóżko, albo na jakiś fotel nieduży, bo nie jest aż tak dużego wymiaru. Jest to firma Cubus. Zaraz zobaczymy, czy da się tutaj zbliżyć. No coś tam widać, niewyraźnie, ale widać. Meteczka jest, na metce są ceny w euro i tak dalej. No i w złotych polskich też 49,99, czyli z 50, no ja na 5. I piszę, że to jest skarf, czyli szalik. No to ja go będę wykorzystywać chyba jako raczej taką narzutę na kolana podczas wylegiwania się i odpoczywania. Piękny miętowy kolor, także na pewno mi się przyda. Kolejną rzeczą jest taki fajny kocyk polarowy z frędzelkami. Tu jest jakaś metka, ale nie wiem co to za firma, bo nie ma. Pisze, że to jest 100% poliester. No jest to taki zwykły koc polarowy. Też był za 5 zł. Pierwotnej ceny tutaj chyba nie ma, bo odpadła. No nawet nie widzę, może gdzieś jeszcze się znajdzie, ale nie widzę. No on też jest taki Taki, nie wiem, może to jest 1,50 m na 2 metry, albo może nawet mniej niż 2 metry. Może 1,50 m na metr, ale spoko, taki do przerzucenia się, jak leżymy. Za 5 zł, super cena. I faktycznie jak chodzi o jakość, to powiem Wam, że no jest taki grubszy. No i oczywiście w kolorze, nawet paznokcie dzisiaj mam podobne, w moim jednym z ulubionych morsko-miętowym kolorze. No i przechodzimy teraz już do ubrań, koniec rzeczy do domu. Ubrań i w zasadzie butów, bo mam jedne buty. Tutaj mam bluzę z H&M-u. Oczywiście bluza jest dla mnie, ale na metce jest rozmiar 1,46 m, chyba 1,50 m, nie, metr 12-14 lat, 1,58 m, 1,64 m. Pierwotna cena to 25 zł. Jest to taka, no mierzyłam ją oczywiście, jak wszystko co staram się kupować, to już mierzę, bo szafa aż pęka, więc nie ma sensu się, że tak powiem, bez potrzeby, w sensie no kupić takie <laughs> coś, co potem nie będę chodzić, bo potem to tylko leży. Kosztowała 5 zł i tutaj jest taki fajny motyw, mam do niego sentyment, bo jak byłam nastolatką, to oglądałam dużo takich filmów, wiecie, nawet Słoneczny Patrol, Kalifornia, te sprawy. A taka budka tutaj jest nadmorska. Ostatnio byłam nad morzem, to tak mi się fajnie jakoś to skojarzyło. I taki fajny kolor letni, jak dla mnie, do krótkich spodenek, do narzucenia, jak idę z psem. Świetna sprawa. I jest miła, bawełniana, jak to H&M, dobra jakość wykonania. Kolejną rzeczą, a może pójdziemy kolorystycznie, bo to też jest różowy, jest sweter. Taki długi. Długi z takim ażurowym wzorkiem. I on jest taki falowany, w sensie tutaj się tak jakby nie ma guzików, nie ma żadnego zapięcia, tylko falują się tutaj z przodu przy dekolcie. No po prostu te wykończenia się falują, rękawki są takie. Więc jest to taki sweter za pupę, kardigan to się chyba nazywa tego rodzaju sweter. Firmy Only, rozmiar M, pierwotna cena 27 zł. Ja oczywiście dałam 5. Jest troszeczkę przymachacony, ale tak delikatnie, więc z racji tego, że kiedyś, nawet niedawno kupiłam sweterkową sukienkę z H&M i po dwóch wypraniach wyglądała podobnie, stwierdziłam, że no nie będę taka, że tak powiem, już radykalna, jak chodzi o zmachacenia i nic nie będę, bo wcześniej nic nie kupowałam na odzieży, jak było takie lekko przyniszczone nawet. A teraz stwierdziłam, że no po prostu nie warto, taki sweter pewnie kosztuje 150-200, bo on jest z dobrym składem jeszcze z firmy Only.
To zaryzykuję za 5 zł, przyda się do narzucenia, jak się ochłodzi na przykład wieczorami w lecie na sukienkę, super sprawa. Dobra, kolejna rzecz to legginsy sportowe z firmy Kari Traa. Nie znałam tej firmy, bo to jest w ogóle norweska firma, jak tutaj piszę. Design in Norway, więc no to u nas jest na naszym rynku nieznana. Kosztowały 25 pierwotnie, ja też dałam tak jak za wszystko w większości 5 zł. Chyba tylko jedną rzecz mam za 2. No i powiem Wam, że one są dość obcisłe na mnie, ale z racji tego, że ja mam duże wahania wagi, no to wiem, że one w połowie sezonu, jak już będę mieć dużo jazd rowerowych za sobą, to będą idealne. Zresztą już nawet mogę chodzić, tylko są bardziej obcisłe. No i tutaj w środku jest jeszcze taka gumeczka. Można by ją ścisnąć, jak ktoś chce do regulacji. Patrzyłam na internecie, nawet będąc tam w sklepie, wyszukałam sobie w Google'ach tą firmę. No i po 250-300 zł czasami takie legginsy chodzą, więc myślę, że to jest dobry deal za 5 zł takie gadki. Co prawda długie, no ale ja bardzo dużo na rowerze również w sezonie takim wiosenno-jesiennym jeżdżę, więc mi się na 100% przydadzą. A ciężko jest wyrwać sportową odzież w tak dobrej cenie, bo no, dużo osób pewnie chce takie rzeczy <laughs> kupić. Okej, witam ponownie i znowu nastąpiła mała przerwa spowodowana tym, że wyczerpała mi się karta pamięci na telefonie. Także jak widać, dzisiejszy dzień nie należy do najlepszych, jak chodzi o nagrywanie. No ale cóż, nie poddaję się, kontynuuję. Przyniosłam sobie w międzyczasie jeszcze i wpadłam na pomysł, że pokażę Wam takie fajne baletki z Biedronki, które kupiłam za 15 zł. Były na dużej przecenie, może po prostu komuś się przyda i może jak wrzucę ten filmik, to jeszcze będą gdzieś w Biedronkach i ktoś skorzysta. Z tego co zauważyłam, to większość tych rzeczy, które kupiłam, to jest taka na przykład długie legginsy, swetry, takie bardziej zimowo-jesienne, w związku z czym i nawet sprzedawczyni to też kiedyś słyszałam, <laughs> mówiła w odzieży, że trzeba szukać zimowych rzeczy w lecie, a letnich w zimie. Także no, na to wychodzi, że jednak to jest dobry sposób polowania na najlepsze i najtańsze łupy. Kolejna rzecz, mam nadzieję, że to jakoś posklejam tak, że będzie to jakoś, że tak powiem, wyglądało w filmiku, bo z tego co pamiętam, to chyba na tych leginsach skończyłam. Więc tu widzę po prawej stronie, z której biorę z której są zabierane te rzeczy przeze mnie, jest sweter, który był za 25 pierwotnie.
Jest to sweter taki bardzo naturalny w składzie, z tego co widzę, w rudym kolorze. Z tyłu ma takie fajne guziczki. I podejrzewam, że jest to H&M, chociaż nie ma żadnej metki producenta, to ja mam identyczny sweter, tak mi się przynajmniej wydaje, że jest identyczny, bo też są takie guziki. W kolorze szarym. Świetnie się nosi tamten. Tutaj nawet też nie ma metki ze składem, wszystko jest powycinane albo po prostu nie było. Ale widzę, że jest to tak z 50% bawełny co najmniej, pewnie z dodatkiem niewielkim elastanu, więc będzie się świetnie nosił. Bardzo fajny, nie bardzo opinający, więc myślę, że super. I tutaj mam, co ja tu mam? Narzutkę granatową, taką półtransparentną z ICHI w rozmiarze, no i tutaj niby jest XSS, a ja mam rozmiar ML, ale kwestia jest tego, że takie narzutki fajnie też wyglądają, jak są takie na styk, a nie takie luźno opadające jak jakiś worek. Cena 18? Tak, 18. No i wypatrzyłam ją już na manekinie, jak szłam. Jest ona sztuczna, bo jest to chyba 100% poliester, ale tak ona jest, że tak powiem, nie jakaś opinająca bardzo w sensie do zarzucenia tak na ramiona. Będzie fajna. Mam z H&M granatowy taki sweter w takie półtransparentne paski i bardzo często jest on w użyciu, więc fajnie będzie na zmianę coś troszkę innego, ale w ten sam fason i kolor uderzyłam, w związku z czym na pewno wiem, że będę chodzić. Również 5 zł. Tak jak i ten wcześniejszy sweter, wszystko po 5, tylko będą buty za 2, no i z Biedronki jeszcze baletki 15 zł. O, kolejna rzecz, ale to już nie dla mnie. Dla siostrzenicy taki polaro kurtka, taka polaro kurtka, w środku jest polarek. Pisze, że to jest na 4R, to pewnie latka, bo to jest jakaś norweska firma, tudzież szwedzka. Bardzo ładne wykończenie, tutaj widać przy zamku takie zabezpieczenia. Kieszonki, w ogóle jest niezniszczona, jest z wierzchu to wygląda jak taki sweterek, tutaj coś przyszyte, ale łatka. A od wewnątrz jest polarek. Bardzo to cieplutkie wygląda i miłe. Do tego kaptur. A z tyłu prezentuje się tak, no nic takiego nadzwyczajnego w sensie jak chodzi o fason. Tutaj jest taki mini haft tej firmy. A firma nazywa się Norway Stetins. Nie znam, ale wygląda dobrze. <laughs> Cena była pierwotna chyba 28, bo już, no, jako że to ma być tam dla siostrzenicy, to ją odpięłam, ale kosztowała mnie też 5 zł.
Oczywiście siostra będzie wiedzieć, że to jest z odzieży, więc przepierze to w jakimś specjalistycznym płynie dla małych dzieci, bo siostrzenica ma ponad 3 latka, więc myślę, że to będzie fajna, fajna rzecz za niewielkie pieniądze. No i przechodzę do dwóch ostatnich rzeczy. Dwóch, tak to pokazałam, jakby były cztery, <laughs> do dwóch. I są to buty. Pierwsze, zupełnie nie w moim stylu. Ostrzegam, że takie dość wyzywające jak na mnie. Takie zamszowe ala, ze sztucznego zamszu, bo nie widzę, żeby to był prawdziwy, z firmy Next w rozmiarze 39, czyli w moim rozmiarze. Złowiłam je za całe 2 zł. W ogóle są niezniszczone, jak widać. Mają taką złotą podeszwę. Tutaj są na takim jakby lekkim, gumowanym podbiciu, co sprawia, że jak je ubiorę mimo wysokiego obcasa, to są bardzo wygodne. Z tyłu jest zamek. No i tak, teraz powstaje pytanie, czy ja będę w nich chodzić? Powiem Wam, że nie wiem, <laughs> bo są zupełnie nie w moim stylu, są takie trochę wyzywające na obcasie, a ja na obcasach tego typu raczej chodzę takich maks 5 cm. O, mam brzydkie paznokcie, ale to się nadaje dzisiaj do zrobienia. No i powiem Wam, że no zobaczę, ale za 2 złote stwierdziłam, że zaryzykuję. Co mi tam? Najwyżej po prostu pójdą gdzieś do kogoś innego albo je wyrzucę, no trudno. Dobra. I teraz ostatnia rzecz, buty z Biedronki za całe 15 zł, skórzane, <laughs> naturalne. Tadam! Są zupełnie już w moim stylu, czyli takim troszkę kobiecym, dziewczęcym, bo takie lubię delikatne rzeczy. W kolorze pudrowego różu, takiego zgaszonego, do tego szare kokardy, które są odwiązywane. Zobaczcie. To jest fajna opcja, bo można wymieniać kokardki. Producent nazywa się Loft37, pierwszy raz widzę. No i były opisane jako skórzane. No ja się dobrze nie znam. Pachnie skórą, no i faktycznie wkładka wewnętrzna wygląda na skórzaną i zewnętrzne obicie również. Bardzo fajnie są wykonane. Co prawda wiadomo, że niektóre modele, jak oglądałam, to miały tutaj gdzieś od spodu niedoklejone coś albo jakiś klej odstawał, no ale to za 15 złotych buty nie wymagajmy za dużo. No i one były przecenione z 60 zł na 15 tylko, więc super sprawa. Były jeszcze tam na takim stoisku właśnie z tej firmy w Biedronce wymienne kokardki do tych butów, dwa takie rulony, jeden na przykład jasno-różowy, drugi czarny. No i kosztowały 10 zł same te wstążeczki, więc moim zdaniem dużo w przyrównaniu do tego, że komplet butów kosztował 15. Ja byłam przekonana nawet, że te buty to, bo pisało 15 zł sztuka, że będą kosztować 30 razem, a kosztowały jedyne 15, przecenione właśnie z 60, tak, z 60.
No to naprawdę spoko cena, więc za taką cenę jeszcze skórzane buty to się opłaca kupić. No i tak patrząc na te kokardki stwierdziłam, że to nie za bardzo, za dużo się dzieje, ale tutaj zauważyłam, że są odwiązywane, więc stwierdziłam, że najwyżej je wyjmę i będą po prostu takie gładkie. No też tak można chodzić. No, także zobaczę, jak będę chodzić, ale no tak jak ładnie się je zawiąże, to całkiem spoko wyglądają, więc a, się zasłaniam, nie umiem pokazywać, więc chyba tak w tę stronę. Więc naprawdę polecam za 15 zł takie fajne pudrowo-różowe. Były jeszcze szare, szare z dodatkiem chyba różowego, o ile dobrze pamiętam, albo czarnego. Czarne z dodatkiem beżowym. No i były jeszcze takie a la lordsy, mokasyny, takie bardziej a la męskie, ale już tamte kosztowały chyba ze 4 dyszki. No i były dużo mniej, jak dla mnie, ładne i kobiece, tylko takie już bardziej w stylu męskim. No chyba że ktoś lubi. Także to są ostatnie buty. No to tyle by było, moi kochani. Mam nadzieję, że haul się podobał. Niestety przez przeciwieństwa losu pod tytułem wyładowana bateria w aparacie i za mało miejsca pamięci na telefonie jest jakoś taka, jaka jest, no ale trudno, starałam się coś nagrać. Tym bardziej, że są to fajne rzeczy za niewielką cenę i może ktoś skorzysta, tak jak na przykład z tych baletek i poleci do Biedronki. Trzymajcie się ciepło, a ja chciałabym się trzymać zimno, bo jest za gorąco jak dla mnie dzisiaj. Pa, pa!